Ok. Rozpoczynamy testy w grach zestawu słuchawki plus mikrofon wbudowany Astro A10 Call of Duty Edition. A jak wiadomo, najlepsza gra do testowania jakichkolwiek słuchawek to najbardziej dynamiczny Battlefield ze wszystkich, czyli czwóreczka. Co prawda może nie taka dobra jak trójeczka, ale jest bardzo dobra. No, jeszcze trafiłem na tryb bez HUD-u w większości przypadków. No to będzie fajnie, będzie trudniej. Będzie można zobaczyć, jak się słuchawki spisują. Ogólnie są bardzo wygodne. Jest pałąk regulacyjny, więc można sobie je dostosować pod własne preferencje. O, pierdziele. Pod własne preferencje ustawienia. O kurde. Się wkopałem, dobra, muszę zginąć, to bez sensu. Chodzi o to, że świetnie pasują na głowę osoby dorosłej, na dziecko, bo można je sobie regulować. Mikrofon ma fajną funkcję, bo można go odgiąć przy ustach, prawda? A można też odgiąć go troszeczkę pionowo i w tym momencie wycisza nam dźwięk. To wygląda w ten sposób. Teraz odegnę ten mikrofon. Teraz mnie słyszycie i będę powtarzał od 1 do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Więc... A, super. Ja gadałem, ktoś mnie podszedł. Świetnie. W każdym razie można go odgiąć do góry i w tym momencie z automatu jakby wycisza nam mikrofon. No, bardzo fajna rzecz. Bardzo się przydaje. Szczególnie wtedy, kiedy chcemy manualnie wyciszyć rozmowę. No dobra, teraz na razie się nie będę odzywał, bo chcę tutaj zobaczyć, jak mi pójdzie. Przynajmniej sprawdzić, jak mi pójdzie. Już szczerze przyznam, bez HUD-a grałem bardzo rzadko. On jednak bardzo przydaje się w grze. O, ktoś idzie. Nie wiem, czy... O, wiedziałem. Kurde, odkąd ta gra się stała darmowa, to multum ludzi z nią przyszło. Ale to dobrze, bo chociaż serwery są puste. Tylko że też trafimy na dużą ilość gości, którzy się będą po prostu napierdzielali niepotrzebnie w to.
Kurde, co jest? Jezu, z takim wynikiem 0 do 4 to pięknie rozpoczynam. Chyba trzeba będzie zaraz na snajpera wejść, chociaż kurde nie za bardzo wiem jak. Jest bardzo dużo gości tutaj napierdziela. Aj. Dobra. Trzeba się przeczesać przez tych ludzi. Innego sposobu na takie przeczesywanie nie widzę. Ale ryzykuję. Ja pierdzielę. No, ale wynik poprawiłem. Ile mam? 5 do 6. No, to już o wiele lepiej. Dobrze sobie tą noktowizję zainstalowałem, bo to naprawdę robi dużo roboty. No, w tym tunelu to wszyscy najczęściej giną. Dobra, trochę wyczyścimy. Snajper. Dobrze się schował, to nie było go widać. Też miał celownik termowizyjny. Dobra, przejdziemy sobie. O Jezu. Daleko są. No, moździerz. Kurczę, ale ta mapa jest wkurzająca. Ciekawe, jak Pangrys sobie radzi w Battlefieldzie, on tutaj gra cały czas. Ja potem wszedłem na tego Hardline'a. Potem było coś jeszcze.
Granat wam w dupę, cwele!
Nie wiem co, był Hardline, potem Battlefield 1, Battlefield 5. Znaczy 5, V-ka, nie jest piątka. No to się grało, a grało. A teraz jak wróciłem do tego, to czuję ewidentnie, że jest trudniej. Czemu nie mogę do tego dojść? Cholera. Przejść naokoło.
Mam dla ciebie naboje, chodź, bierz!
No kurde, z tyłu. Chyba że jest friendly fire. To bym się wkurzył mocno. A, przegraliśmy. No to tak mniej więcej brzmią te słuchaweczki. Są w miarę dobre, dobrze wyłapują dźwięk, aczkolwiek tak naprawdę, żeby zobaczyć, jak to działa w praktyce, musiałbym zagrać z jakimiś innymi ludźmi, żeby oni mi powiedzieli, jak mnie słyszą. No, także dzięki za uwagę. Wracam do Battlefielda już tak na poważnie.